Słubice – miasto inwestycji.
Witamy Państwa serdecznie w specjalnym wydaniu wiadomości.
Specjalnym, ponieważ dzisiejsze wydanie w całości poświęcone będzie
Położonej w polsko-niemieckim regionie przygranicznym gminie Słubice.
Słubice to miasto powiatowe leżące w zachodniej części województwa lubuskiego. Położone jest ono na skrzyżowaniu wielu szlaków komunikacyjnych. Węzła dróg nr 29, 31, 175 oraz autostrady A2. Naturalnie wpływa to na bazę hotelowo-gastronomiczną, która rozwija się bardzo dynamicznie.
Miasto ma powierzchnię 19 km2 i około 17 tysięcy mieszkańców. Samodzielnie Słubice istnieją od 56 lat. Wraz z Frankfurtem nad Odrą tworzą aglomerację transgraniczną liczącą około 85 tysięcy mieszkańców.
W Słubicach znajdują się dwa gimnazja oraz trzy szkoły średnie. Opiekę zdrowotną zapewnia mieszkańcom gruntownie wyremontowany szpital powiatowy.
Dzięki dobrej infrastrukturze drogowej i kolejowej Słubice mają połączenie z ośrodkami kulturalnymi i gospodarczymi w Berlinie, Szczecinie, Wrocławiu i Poznaniu.
Handel, usługi, infrastruktura, inwestycje. Wszystkie te dziedziny to pole działania dla nowoczesnej i aktywnej gminy, która korzystając z tych atutów stara się być dobrym gospodarzem.
Słubice to jedno z najatrakcyjniejszych w Polsce miejsc dla inwestorów. Decyduje o tym kilka czynników. Podstawowy atut to położenie na trasie Berlin-Warszawa-Moskwa. Słubice sąsiadują z drogami o znaczeniu transeuropejskim. 3 km obok przebiega autostrada A2. 2 km od Słubic biegnie droga kolejowa położona na osi Paryż, Berlin, Frankfurt nad Odrą, Kunowice, Warszawa, Moskwa. W niedalekiej odległości znajdują się lotniska w Berlinie i lotnisko w Babimoście koło Zielonej Góry.
W 1997 roku utworzona została Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. Obecnie jest najszybciej rozwijającą się polską specjalną strefą ekonomiczną, zarówno pod względem finansowym, jak i terytorialnym. Od 1999 roku w podstrefie Słubice zainwestowano ponad 163 miliony złotych. Powstało około 600 miejsc pracy. Zwolnienia podatkowe w Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej są największą dostępną ulgą finansową obowiązującą obecnie w Polsce.
Firma Translogistyka funkcjonuje na terenie Słubickiej Strefy Ekonomicznej od 2008 roku. Rozwijamy się bardzo dynamicznie, w tej chwili zatrudniamy około 130 osób.
So we think Słubice is a special location for us, particularly for the online logistics service. Słubice is not only one place for two markets, but also bilingual and multicultural.
Jesteśmy firmą niemiecką obsługującą klientów z Europy Zachodniej, głównie z Niemiec. Ta bliskość granicy zadecydowała o naszej inwestycji i o rozwoju firmy.
Na terenie gminy znajduje się 5 atrakcyjnych terenów inwestycyjnych. Teren rolniczy, którego powierzchnia wynosi około 60 hektarów. Teren usługowo-produkcyjny o powierzchni około 2,6 hektara. Istniejące tereny Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej o powierzchni 73 hektarów. Teren usługowo-produkcyjny, którego powierzchnia wynosi około 9,4 hektara. Teren przemysłowy o powierzchni 46 hektarów. Przedsiębiorcy mogą wykorzystać je pod przemysł spożywczy, przetwórczy, chemiczny, mechaniczny oraz transportowo-logistyczny. Wszystkie działki są uzbrojone i znajdują się w pobliżu autostrady A2. Słubice starają się czerpać profity z położenia granicznego i bliskości niemieckiego sąsiada, Frankfurtu nad Odrą. Dobra polsko-niemiecka współpraca rozpoczęła się już w latach 90. Dziś obejmuje wiele płaszczyzn życia: kulturę, sport, gospodarkę.
Wer an Polen und Deutschland interessiert ist, der ist in Słubice und Frankfurt-Oder genau richtig. Wir haben vielfältige Erfahrungen in der Zusammenarbeit über viele Jahre. Die würden wir gerne mit Ihnen teilen. Sie können in unserer Stadt Kulturprojekte, Sportprojekte realisieren. Sie können sich aber auch hier ansiedeln. Die Bedingungen sind günstig. Sie haben den Zugang zu zwei Märkten. Gerade in den letzten Jahren sind hier im Raum über 1,5 Milliarden Euro investiert worden. Das Investitionsklima stimmt. Wir haben viele Einrichtungen, die Ihnen dabei helfen. Wir haben ein gemeinsames Projekt zwischen Słubice und Frankfurt-Oder, das gerade die Ansiedlung unterstützt. Und was auch wichtig ist, es gibt hier viele Studenten aus Polen, aus Deutschland, aus der ganzen Welt, die Ihnen gerne bei der Unterstützung und bei der Entwicklung der Projekte helfen, von der Europa-Universität und vom Collegium Polonicum. Sie sind herzlich eingeladen.
Europejskie projekty na dużą skalę to jednak nie wszystko.
Naturalnie gmina stara się stworzyć optymalne warunki również dla małych i średnich przedsiębiorstw.
Słubiczanie są bardzo przedsiębiorczy. W mieście mamy ponad 3000 podmiotów gospodarczych. Świetnie prosperują dwa bazary. Jeden z nich to nowo otwarty obiekt z nowoczesną i funkcjonalną infrastrukturą. Łącznie na obu bazarach znajduje się około 700 stanowisk. Stymuluje to rozwój handlu oraz usług. Dzięki temu powstają nowe miejsca pracy. Stopa bezrobocia w powiecie słubickim sukcesywnie spada. W ostatnim czasie działania gminy koncentrują się na profilu ekologicznym. Na 200-hektarowym terenie niedaleko Kunic ma powstać elektrownia fotowoltaiczna. Jej wydajność będzie porównywalna z niektórymi elektrowniami atomowymi. W trakcie powstawania znajduje się farma wiatrowa Golice o wielkości 410 hektarów. Pozwoli to na zasilanie energią elektryczną około 40 tysięcy gospodarstw domowych.
Wielu przedsiębiorców przed zdobyciem swej pozycji na rynku musiało zadać sobie trud zdobycia wiedzy.
Jak najbardziej jest to możliwe w Słubicach, które są najmniejszym akademickim miastem w Polsce.
Collegium Polonicum to wspólna placówka Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu i Uniwersytetu Europejskiego Viadrina we Frankfurcie nad Odrą. Charakterystycznej dla Collegium Polonicum nowoczesności infrastruktury dydaktycznej towarzyszy szeroki zakres kierunków. Na uwagę zasługuje biblioteka Collegium Polonicum. Nowocześnie wyposażona, posiada imponujący zbiór m.in. niemieckiej literatury pięknej w oryginale. Akademiki swoim standardem w pełni wpisują się w europejski wymiar uczelni. Dzięki takim atutom na Collegium Polonicum studiują młodzi Polacy, Niemcy oraz młodzież z innych krajów.
Wiemy już, gdzie inwestować, pracować czy też się uczyć. Warto teraz, byśmy poznali propozycje miasta dotyczące czasu wolnego, spędzanego najlepiej w kulturalny sposób.
Tym bardziej, że oferta kulturalna Słubic i Frankfurtu wygląda naprawdę imponująco.
Podstawowym podmiotem dbającym o ofertę kulturalną dla mieszkańców gminy jest Słubicki Miejski Ośrodek Kultury, popularnie nazywany Smokiem. Na stałe w pejzaż kulturalny Słubic wpisały się takie imprezy jak organizowane wspólnie z Frankfurtem Dni Hanzy, czy też Europejski Festiwal Muzyki Autorskiej Transwokale. Areną, na której odbywają się liczne koncerty, są sale Collegium Polonicum. Przestrzenne pomieszczenia z dobrą akustyką pozwalają aktywnie uczestniczyć w życiu kulturalnym miasta. Od roku czasu działa w Słubicach lokalna telewizja kablowa Horyzont TV Słubice. Powiązana jest ona z grupą filmową Horyzont Studio, mającą w swoim dorobku kilka filmów fabularnych i dokumentalnych.
Spędzanie czasu wolnego to nie tylko udział w wydarzeniach kulturalnych.
W Słubicach znajdziemy wiele miejsc, które przypadną do gustu osobom aktywnym sportowo.
Podstawowa infrastruktura sportowa Słubic to Słubicki Ośrodek Sportu i Rekreacji. Obiekt z powodzeniem może służyć jako baza do zgrupowań dla drużyn sportowych. W 2011 roku potwierdzili to juniorzy Polonii Słubice, zajmując drugie miejsce w ogólnopolskim turnieju Piłkarska Kadra Czeka. Prężnie rozwijające się pole golfowe posiada wysoki standard, co potwierdza jego turniejową kategorię. O jego wyjątkowości stanowi położenie. Jest jednym z nielicznych pól golfowych znajdujących się niemal w centrum miasta. Osobną atrakcją jest położony pośród łąk, lasów i jezior na pograniczu Puszczy Rzepińskiej i Doliny Odry ośrodek Rancho Drzecin. Oferta ośrodka obejmuje naukę jazdy konnej, przejażdżki bryczką, trening sportowy koni i jeźdźców.
Lubię Słubice, ponieważ mogę rozwijać tu swoje zainteresowania.
Lubię Słubice, bo razem z przyjaciółmi mogę realizować się w sporcie, który kocham.
Lubię Słubice, ponieważ mam tu wszystko, czego potrzebuję, aby studiować. Europejską uczelnię z nowoczesną biblioteką i akademik o najwyższym standardzie.
Nasza wizyta w gminie Słubice powoli dobiega końca.
Można by poświęcić wiele czasu na wymienianie zalet tego miejsca.
Dlatego zachęcamy Państwa do osobistego poznania atutów Słubic, tym bardziej, że
Jak za chwilę będą się mieli Państwo okazję przekonać,
pogoda w najbliższym czasie zapowiada się obiecująco.
Bez względu na porę roku w Słubicach panuje zawsze dobry klimat dla inwestycji. Wykorzystujemy nie tylko naturalne i geograficzne atuty miasta i gminy w rozwoju przedsiębiorczości, ale także dokładamy wszelkich starań, aby oferta dla przedsiębiorców była jak najkorzystniejsza. Mam tu na myśli ciekawe tereny inwestycyjne, elastyczne negocjacje oraz ulgi podatkowe. Co jest niezwykle istotne, cechuje nas indywidualne podejście i przyjazne biznesowi warunki współpracy z władzami miejskimi. Działamy tak, by nie przeszkadzać, lecz pomagać inwestorom. Stawiamy na nieustanny rozwój infrastruktury. Wykorzystujemy kontakty międzynarodowe, kształcimy kadrę pracowniczą. Oferujemy spokój małego miasteczka i walory europejskiej metropolii. Jesteśmy otwarci i przyjaźni. Zapraszamy do Słubic.
It's a special location for us, particularly
Bliskość granicy.
Mogę realizować się w sporcie, który kocham.
Słubice – miasto inwestycji.
Rozwijamy się bardzo dynamicznie. W tej chwili zatrudniamy około 130 osób.